Siema, witajcie serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Wykłady teoretyczne na prawo jazdy. No i to jest też kolejny film w zasadzie z cyklu a po co to komu, bo w sumie po co komu wiedzieć, czym jest masa własna pojazdu, a czym rzeczywista masa pojazdu. W sumie mi się to osobiście nigdy w życiu nie przydało, natomiast Wam się może przydać do egzaminu teoretycznego. Więc zachęcam do zobaczenia filmu do końca, bo będzie on krótki, a jeżeli chcecie mieć troszkę więcej wiedzy do egzaminu teoretycznego, to, to zapraszam do oglądnięcia tego filmu do końca. Natomiast zanim przejdę do tematu, to pamiętajcie, zapraszam Was serdecznie na moją stronę, stronę panie jacku kropka p l. Tam znajdują się moje wykłady teoretyczne, prawie osiemdziesiąt filmów, które pomagają w zdaniu egzaminu teoretycznego. Więc jeżeli podoba Wam się sposób przekazu informacji, który tutaj widzicie, to zapraszam na stronę panie jacku kropka p l. Natomiast przechodząc już do tematu, więc mamy tak, masa własna. Więc masa własna to jest masa samego samochodu. To znaczy, jeżeli weźmiemy jakiś samochód, postawimy go na wadze i nie ma nikogo ani niczego do-, dodatkowego, w sensie żadnych bagaży w tym samochodzie, to samochód ma masę własną, powiedzmy tonę. Oczywiście każdy model będzie miał inną masę własną, ale załóżmy, że to jest tona, tak? Czyli nie ma w nim, w tym pojeździe osób, nie ma dodatkowych żadnych rzeczy, więc samochód waży tonę. Natomiast jeżeli do tego samochodu załadujemy coś, co waży kolejną tonę, czyli samochód będzie ważył dwie tony i to będzie jego rzeczywista masa, no bo rzeczywiście on będzie ważył wtedy dwie tony. No i kolejny przykład to na przykład może być taka sytuacja, że mamy dopuszczalną masę całkowitą pojazdu i tutaj, bo tutaj pojawi Wam się link do filmu, gdzie mówię, czym jest dopuszczalna masa całkowita. Jeżeli go nie widzieliście, to sobie go zobaczcie. Natomiast może być tak, że mamy dopuszczalną masę całkowitą samochodu, powiedzmy, nie wiem, załóżmy, że te dwie tony. No ale może być tak, że samochód sam waży tonę, my załadujemy do niego półtorej tony, czyli cały będzie ważył rzeczywiście dwie i pół tony, a jego dopuszczalna masa całkowita będzie ważyć, znaczy będzie mogła ważyć dwie tony. Więc mamy pół tony za dużo. No i może być taka sytuacja, bo rzeczywiście on będzie ważył za dużo. To znaczy takim samochodem nie możemy jeździć po drodze, bo może nam się coś zepsuć, nie wiem, resory mogą nie wytrzymać, amortyzatory i takie tam rzeczy, więc bardzo nie polecam. Natomiast żebyście mieli obraz sytuacji, że D M C, dopuszczalna masa całkowita, może być mniejsza niż rzeczywista masa całkowita. Bo jeżeli przeciążymy samochód, no to wtedy on rzeczywiście będzie ważył więcej niż może ważyć. Także pamiętajcie, masa własna to jest to, ile waży samochód bez niczego, nikogo w środku, a rzeczywista masa to jest to, ile rzeczywiście waży samochód z rzeczami w środku i ze wszystkim, co w tym samochodzie się znajduje. Także krótki bardzo odcinek. Dzięki za uwagę. Zapraszam jeszcze raz na stronę panie jacku kropka p l. Zapraszam do kolejnych odcinków. No i trzymajcie się mocno. Pozdrawiam. Siema!